A za mną zebrała się grupa uderzeniowa Puszka Field Target, która melduje się do czynnej akcji i do krótkiego strzelectwa w plenerze. No i nasza drużyna została z tyłu. Przygotowują nasze stanowiska strzeleckie. Dodają nowe cele, nowe puszeczki. A ja idę do zbiornika, nabrać trochę wody, żeby był lepszy efekt. Strzelanie jest możliwe dzięki uprzejmości lokalnego dobrodzieja, który zezwolił nam strzelać na jego terenie. I właśnie idziemy teraz przystroić nasze drzewko, które za chwilę zobaczycie, na którym będzie pełno nowych celi. Tak właśnie mamy tutaj przygotowane nasze stanowisko, kulochwyt i cele na 30 metrach, a tam dalej jest cel na 50 i na 60 metrach. Zaraz zobaczymy, jak nam dzisiaj oko, no na ile nam dzisiaj oko pozwoli. No a nasze stanowisko ogniowe wygląda mniej więcej tak. Tutaj oparcie, mały zicel i drużyna gotowa na to, żeby oddać ogień.
Jeszcze tam jest jeden.
Tutaj kapral Dariusz i sierżant Hugo.
Wow.
Jak to mówią, im dalej w las, tym więcej stworów. Tu mamy jednego. Czego szukasz, Miśka?
A, gram sobie.
Co?
Gram.
A tutaj kogo mamy? Halo? A tutaj kolejny stwór. Oj, oj! Zobaczcie, jakiego stwora tutaj mamy. Słyszycie kukułkę? I jeszcze jeden stwór. Nie bolą cię zęby? To teraz mamy nowego amatora.
Yeah, you have to keep your eyes closed, but that much.
Oh, it's about up to 2 feet.
Razem z tatą próbują znaleźć puszki, czyli nasze cele.
No, not like this. Like you have to turn your head in there, like that.
Okay, I go the other way because I feel like it's better this way. Up. Oh,
O, trafiony!
up, up, down. Right, yeah, right there. I saw. Nie no, nie wiem.
Yeah, you did.
Well done.
Albo mam pomysł.
Two shots, two kills.
Go on.
No, two kills.
Put your head closer to the thing. Yeah.
Click like this, yes.
Yeah. Can you see the
See, I see one, but I want to go for the green one because I already shot that.
Okay. Okay.
Is that like?
Chyba bokiem poszło.
So now,
Przeszło obok puszki, nie? Dotknęło puszki. Widziałem, jak się zakołysała.
Daddy, I play big.
Teraz razimy cele na odległości 50 metrów i mamy też dwa powieszone na odległości około 70 metrów. Są dosyć daleko. Zmieniliśmy śrut, bo poprzedni był strasznie rozjechany. Teraz troszeczkę... No to dwa śruty, których używamy. To był ten pierwszy, z którego strzelaliśmy. Ma straszny rozrzut, raczej słaby. I teraz strzelamy egzaktem. I egzakt zaczął wchodzić. I wchodzi na 25 i na 50 metrach. Teraz próbujemy znaleźć kolejny cel. 70 metrów. Kolejka się mała zrobiła. Zaczęło wam się nudzić trochę, co?
No.
Nie można strzelać.
No.
Okay, so I'm looking for the card. I found them.
Yeah.
Yeah, I found the card.
The cross inside, right in the middle of the can.
Ah. Najlepsza piana. No.
You got the cans?
No, I lost
No.
Nie zauważyłem tego.
them. Patrz. Jaki...
O, puszka oderwała.
Oberwała?
Aha, było słychać. No i nasza wyprawa dobiegła końcowi.
Or maybe a balloon, a chili, a Bardzo fajnie, a co ty?
Jak wam się podobało? A tobie Tak?
Super.
Trafiłeś coś?
Tak.
Coś. Pucha?
No, wylała się woda.
<laughs> Taki był plan.
Ja też.
Dobra. Nie zapomnijcie.
Let's go.
Ty mówisz teraz.
Dobra, nie zapomnijcie łapce w górze, dzwoneczku i subskrypcji do naszego kanału. Przede wszystkim oglądajcie nasze filmy do końca. Pa!
Jak ten. Pa! Jak ten powiedział. Czyli możemy wziąć tą. I musimy jeszcze wziąć wodę. Dla nas, a dla niego.